Witam, witam. Musiałem znowu ogórki. Wiecie, ile to jest? Już trzy kilo. Tak jak mówiłem, kobra ma za ściankiem. Zapłaciłem dziesięć złotych. A mówiłem, że mnie wyślę. Dobrze, że z roboty wracałem, to kupiłem, bo mi napisał es em es-a. trzy kilo ogórków kiszonych. O Jezu. Tragedia. No ale co zrobić? Kobieta w ciąży ma różne zaścianki. Nie widzicie? Musiałem kupić. Bo jakbym nie kupił, to bym się nie mógł pokazać w domu. A wiadomo, kobieta w ciąży jest, wiadomo, pobudzona nerwowo. Lepiej unikać takich sytuacji. Kupiłem trzy kilo ogórków kiszonych. Widzicie? Nie wiem, kto tyle zje. Pozdrawiam, Benz.